Jeżeli Pani pamięta organizację pracy w zakładach mięsnych, jak ona wyglądała?
Był dyrektor naczelny i dyrektor handlowy i, i produkcyjny. I każdy miał tam tą swoją działkę, nie? A produkcyjnemu należało wszystko, co, co da, należy do produkcji.
Dużo osób pracowało w tych zakładach?
tysiąc dwieście osób. No, umysłowych nie, nie, nie za dużo, nie? Takim właściwie pierwszym elementem, który był potrzebny do produkcji, do produkcji u nas, to było światło. Jak, jak zgasło, jak zgasło światło, to znaczy się nie było ani wody gorącej, ani niczego. I produkcja stanęła.
Ale były wyłączenia prądu.
Mieli, mieliśmy, nie, mieliśmy swoje, swój tam, się mówi, generator?
Yy, yy, agregator.
Agregat. No w każdym razie mieliśmy tam zastępczy.
Czy często wyłączano prąd?
Nie, nie, ja w każdym razie nie pamiętam, żeby tam w czasie pracy wyłączyli prąd.
A skąd, skąd mięso było, były, skąd było mięso? Ja wiem, że albo były też, wcześniej były obowiązkowe dostawy, potem był skup tak zwany, czyli to było skądś tam do Państwa przywożone, tak? Do zakładów mięsnych.
Były gminne spółdzielnie, które tym się trudniły. Przywozili do nas, ja pamiętam tylko dokładnie kontraktację. Kontraktacja polegała na tym, że, że wyjeżdżali, yy, znaczy pracownicy kontraktacji, zawierali jakieś kontrakty i w ten czas myśmy wiedzieli, ile, ile sztuk, że tak powiem, świń czy tam bydła zejdzie z tego kontraktu. I w ten czas według tego, żeśmy tam te, te, te dokumenty wyszukiwali. Już potem i potem dział kontraktacji zajmował się tym płaceniem za, bo bydło było, czy tam świnie były ważone przed ubojem i po uboju. I tam to potem, nie wiem, jak oni to tam rozliczali. I, i rolnicy dostali, dostali zapłacone, nie?